Witamy panią skarbnik trzymającą naszą kasę gminną. Pani Lido, pani, pani się nie kłóci o miejsce, jest dużo miejsca. Proszę bardzo, gdzie pani chce? Już, już, już pani Lido, małe takie rozluźnienie było. Omawiamy zmiany w budżecie na rok dwa tysiące trzynasty. Proszę bardzo.
A, czyli ma być szybko. To zwiększenie dochodów o kwotę, tak jak w dzisiejszej uchwale Państwo dostaliście, sześćdziesiąt tysięcy osiemset czterdzieści dwa złote. To są wszystko środki na wydatki własne, bieżące Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. To, co było wcześniej, dwadzieścia sześć tysięcy osiemset czterdzieści dwa złote na zasiłki stałe, natomiast to, co dzisiaj Państwo otrzymaliście, to, to w sumie wczoraj wpłynął do urzędów, yy, wpłynęła informacja od wojewody o kwocie dwadzieścia dziewięć tysięcy. Taką, o taką kwotę nam zmniejszyli, zwiększyli środki przeznaczone na pomoc państwa w zakresie dożywiania. I to tyle, jeżeli chodzi o dochody. A tam jeszcze było wstawiane pięć tysięcy. Te pięć tysięcy to było wstawiane na y, opłatę od rodziców y, za dzieci, które pojadą na kolonie profilaktyczne. To będą opłaty po sto złotych za dziecko. Wydatki zostają zwiększone o taką samą kwotę jak dochody, dlatego że tutaj nie zwiększamy, nie zmniejszamy deficytu. Wiadomo, że te środki, które zostały przeznaczone z budżetu państwa, to muszą iść na taki cel, na który były przeznaczone, czyli na opiekę społeczną. I plus te pięć tysięcy za wpłaty od rodziców to też pójdą na yy, przeciwdziałanie alkoholizmowi, yy, właśnie na częściowe sfinansowanie tychże kolonii, to jest symboliczna wpłata. Yy, Poza tym są przesunięcia w wydatkach. Największe przesunięcie to z tego, co dzisiaj otrzymaliście, to jest sto tysięcy przesunięte z wydatków bieżących przeznaczonych na remonty dróg, na nowe zadanie na fragment ulicy Środkowej, no sto tysięcy.
Fragment środkowy.
Plus jeszcze było przesunięcie też z wydatków bieżących na wydatki inwestycyjne w wysokości dziewięć tysięcy. To było z remontów przedszkoli, również z usług remontowych, na wykonanie klimatyzacji w budynku przedszkola przy ulicy Pruszkowskiej i to już jest wydatek inwestycyjny. Ponadto takie, to ja może przejrzę, jakie tam jeszcze w inwestycjach innych zmian nie było, a jeszcze jest zmniejszenie o trzy tysiące osiemset osiem złotych kwoty na zakup tablic interaktywnych dla szkoły w Łagach i w Raszynie, I o taką kwot-, taką kwotę wstawiamy z paragrafem sześćset sześćdziesiąt sześć z końcówką siedem, dlatego że te pieniądze zostały zaoszczędzone w dotacji przekazanej nam w ubiegłym roku z funduszy unijnych. A może ja przestanę mówić, nie wiem. Z funduszy unijnych i to, i to, i to, zwra-, i to, i to zwracamy do y, jednostki wdrażającej, y, z tym, że to jest również traktowane jako wydatek inwestycyjny, dlatego że to jest zwrot części dotacji.
Czy Państwo tam mogli się spokojnie zachowywać, Pani Radna się denerwuje. Proszę o ciszę.
A tak to tylko w wydatkach bieżących są jeszcze jakieś przesunięcia tutaj. O tych najważniejszych powiedziałam. W urzędzie to jest w zakresie wynagrodzeń trzydzieści osiem tysięcy z, z tak zwanej trzynastki na wynagrodzenia osobowe. Akurat te pieniądze będą, przydadzą się na odprawę dla prawnika, który odchodzi na emeryturę z dniem dzisiejszym. O trzysta tysięcy zwiększyliśmy środki na wywóz śmieci. Dlaczego? To chyba tam chyba napisane było w wyjaśnieniach.
Wiemy.
Dlaczego? Dlatego, że no, umowa nie mogła zostać podpisana z powodów od nas niezależnych i dlatego, ponieważ musimy zwracać mieszkańcom, czy płacić firmom w imieniu mieszkańców za wywóz śmieci, to będzie kosztowało znacznie drożej, stąd zwiększenie. Mogliśmy sobie pozwolić na przesunięcie tych środków z obsługi długu, z, z, ze środków, które były przeznaczone na spłatę odsetek, a to dlatego, że po prostu WIBOR jest dużo niższy niż był w roku ubiegłym, jak był planowany budżet, stąd na odsetki wydamy w tym roku mniej. Tak, poza tym no to są przesunięcia między paragrafami na żądanie w zasadzie dyrektorów szkół, to nie wiem, czy omawiać między różnymi paragrafami.
Ale raczej nie ma potrzeby. Wakacje są.
I, i to chyba z grubsza wszystko.
Wszystko. Dziękuję bardzo za zreferowanie projektu uchwały. Proszę bardzo, otwieram dyskusję, jeżeli są pytania do Pani Lidii. Proszę Pani Radna Nowak.
Chciałam zapytać panią skarbnik, z której inwestycji zostało zdjętych tych sto tysięcy? Z dróg gminnych, ale to powinno być zmniejszenie, nie zwiększenie, tak? Tam jest zwiększenie.
sto tysięcy nie było zdejmowane z dróg gminnych, to, to znaczy było zdejmowane ze środków na remonty dróg, a wprowadzone do inwestycji.
Małe zastrzeżenie do zapisu w projekcie budżetu na rok bieżący. Temat odwodnienia ulicy Wilnowej i Falenckiej. Jest ustawiona kwota trzydzieści dwa tysiące, realizator Urząd Gminy Raszyn. I chciałem poinformować, jaki jest stan aktualny w tej chwili odwodnienia ulicy Falenckiej. Że po obu stronach ulicy Falenckiej zostały wykonane rowy i przepusty, stwarzając charakter tych rowów odwadniających zarówno drogę, jak i przyległe pola. <clears throat> Rowy te zostały połączone przy ulicy Falenckiej, przy, znaczy poprzez ulicę Falencką, przy ulicy Opackiego, przepust, który został znowu włożony w przepust pod, pod ulicą Opackiego do kierunku do cieku w tym. Ale urządzenie to zostało, że tak powiem, to znaczy zostało wykonany dopływ, udrożniono dopływ wody do miejsca Falenckiej, natomiast zablokowany jest odpływ wody w kierunku cieku. I to stwarza duże niebezpieczeństwo, duże zagrożenie podtopienia osiedla. I znowu to właśnie zagraża podtopieniu, bo woda z, zlewnia została zwiększona znacząco w stosunku do ubiegłych lat i zostały zablokowane na wysokości Opackiego, został odpływ wody zablokowany. To zagraża właśnie podtopieniem budynków osiedla w Falentach. Tu mam prośbę do pana wójta i do Wysokiej Rady o wykonanie jeszcze w tym roku, w zasadzie w trybie pilnym, dalszego odbieralnika wody do, wzdłuż ulicy Falenckiej do cieku z Podlaśnik. Bo w przeciwnym razie jest duże zagrożenie podtopienia. Obecnie wykonany stan odwodnienia, owszem, nie wszystkim <laughs> mieszkańcom odpowiada, jednym odpowiada, bo zostało odwodnione, natomiast innym mieszkańcom zostało stworzone zagrożenie podtopienia. Chciałem podkreślić, że zaistniały stan wykonania tych robót świadczy źle o koordynacji robienia tych, tych robót w pasie Drogowy powiatowy. W tej sprawie interweniowaliśmy dwukrotnie do pani starosty Smoleńskiej, ale pomogło to o tyle, że przyspieszono wykonanie przepustów. Czyli, że przyspieszono sprowadzenie wody do Opackiego i zablokowanie wody. W związku z tym pilna sprawa jest, żeby jeszcze w tym roku wykonać ten odprowadzalnik, bo w zasadzie to powinno się robić, zaczynać się w ogóle pracę od najpierw od przygotowania odbieralnika wody, a potem dołączanie odpowiednich odcinków odwodniających. A to zrobiono akurat odwrotnie. Udrożniono wody wzdłuż Falenckiej i zablokowano wody.
Falenckiej, tak. Panie Kazimierzu, może pan wójt wyjaśni, jak to wszystko będzie realizowane.
Czy ja powiem od razu, jak to wygląda. Zapis w budżecie, jeśli chodzi o kwoty, które są przy tego, tych zadaniach, które Pan wymienił, to są kwoty przeznaczone na projekty, które są realizowane przez gminę Raszyn w drodze powiatowej. I te projekty są, i te pieniądze są na zrealizowanie tych projektów. Co do elementów, które zostały wykonane, czyli powiedzmy rowu po stronie, nazwijmy to południowej, jak i tych przepustów, o których rozmawiamy, bo ten rów został wykonany, pogłębiony w ubiegłym roku jeszcze, a te przepusty, czy na początku tego, trudno już powiedzieć, ale chyba w ubiegłym roku, i te przepusty, które zostały wykonane, zostały wykonane, te zadania zostały wykonane przez Starostwo Powiatu Pruszkowskiego. To nie gmina Raszyn realizowała te zadania, to realizowało starostwo i starostwo jako no, zarządzający drogą, yy, prawda, ulicą Falencką, yy, było do tego uprawnione. W ramach, yy, rozumiem, przypuszczam, że robiło to w ramach bieżącej konserwacji tejże ulicy. My mamy w swoim, w swoich zamierzeniach inwestycyjnych wybudowanie odwodnienia dalszego w kierunku, w kierunku, nazwijmy to, no można powiedzieć, tego odbieralnika, którym tam są, właściwie jest, no, w dużej mierze rów i staw, który tam
Ciek spod znacznik.
ciek, tak, tak to się nazywa, no, w porządku.
I powiem krótko, my nie zrobimy tego wcześniej niż, osiąg-, niż otrzymamy pozwolenie na budowę, na zrealizowanie tego, bo my w drodze powiatowej nie możemy sobie robić tak inwestycji, jak robi to powiat. Oni są, że tak powiem, zarządcą, my jesteśmy jedynie na podstawie podpisanego porozumienia możemy ten element wykonać. Projekt tego elementu, tego dalszego odwodnienia był wykonany już dawno. Nie będę tu ukrywał, że Instytut Technologiczno-Przyrodniczy w swoich działaniach i w opiniowaniu, tak powiem, tego projektu, no, w znacznym stopniu spowolnił te działania i ja odnajduję pisma do dnia dzisiejszego, wpływają do mnie całkiem niedawno, wpłynęło kolejne chyba z tydzień temu, w którym dyrekcja Instytutu również kwestionuje zasadność rozwiązań, które tam zostały zastosowane, jak również w ogóle wprowadzenie tych wód do odbiornika, który, który jest no, bądź co bądź w strefie chronionej. Dlatego my, co prawda, jesteśmy innego zdania. Innego zdania również są, jeśli chodzi o inne instytucje, w tym, w tym również Z N I U W, który takie, takie rozwiązanie zaakceptował. Dyrekcja nie akceptuje. To jest do tego stopnia, że my musieliśmy tę inwestycję przenieść pas drogowy, tak żeby nie przechodziło, nie przechodziła ona przez teren Instytutu, ponieważ na takową lokalizację nie mieliśmy od Instytutu pozwolenia. Na dzień dzisiejszy też no, po dodatkowych pracach projektowych, bo przecież to jest dla projektanta olbrzymim obciążeniem, jak musi przesunąć bieg, powiedzmy, projektu, czyli tego odwodnienia. Zostało to tak dokonane, żeby no, było to możliwie poza strefą władania Instytutu. W momencie, kiedy, kiedy dostaniemy już gotowy projekt i pozwolenie na budowę, będziemy realizować. Ale naprawdę, panie Kazimierzu, mi się wydaje, że lokalna społeczność, która tu jest, powinna być trochę śmielsza w stosunku do władz Instytutu niż jest na dzień dzisiejszy. Przynajmniej tak śmiała, jak jest śmiała w stosunku do władz gminy. Ponieważ to y, y, działania świadome Instytutu spowalniają możliwość zrealizowania tego odbiornika w dalszą, w dalszą stronę i odprowadzenia rzeczywiście tych wód od ulicy Opackiego, bo niefortunnym jest jakby zakończenie tego y, ciągu y, na ulicy Opackiego i skierowanie tych wód tak jak są skierowane na dzień dzisiejszy. Y, powiem inaczej, no, najprawdopodobniej trzeba będzie nawet elementy tego odwodnienia zaczopować na dzień dzisiejszy, jeżeli będzie taka potrzeba.
No bo może rzeczywiście to czasami przy jakichś nawałnicach skutkować no, zagrożeniem podtopieniami, no można powiedzieć osiedla, prawda, bo to jest, to jest tam jest, jest zabudowa osiedlowa. Zdajemy sobie, ja sobie zdaję z tego sprawę, wójt Mirecki też zdaje sobie z tego sprawę. Rozmowa z projektantem, który realizuje te, te inwestycje, jest bardzo też trudna, dlatego że on kiedyś na spotkaniu, na którym pan tutaj był chyba również, i był, dyre-, był dyrektor y, Borys, y, omawialiśmy koncepcję i ta koncepcja wtedy spotykała się z aprobatą. Dawno, dawno temu z aprobatą. Sam pan pamięta. Jak przyszło do jej realizacji, to wtedy się zaczęły schody. Jest to pewna, moim zdaniem, no wręcz nieuczciwość, jeśli chodzi o y, relacje między stronami danego postępowania, że zmienia się swoje zdanie w trakcie realizacji już inwestycji i wydatkowanych pieniędzy przez y, nas, y, pieniędzy publicznych. Tylko tyle, także my jako gmina nie czujemy się winni absolutnie danemu tej sytuacji, która jest. Uważam osobiście, że ona jest dla ciągu tego całego, czyli od ulicy Willowej do, do ulicy Opackiego, ona jest korzystnie zrobiona i zbieg okoliczności taki, że były robione te prace kanalizacyjne i Energopol Lublin dokonał naprawienia tego rowu po południowej części, a mieszkańcy i właściciele nieruchomości z własnych środków dokonali naprawy i w ogóle budowy przepustu pod wjazdami, spowodowało, że cały ten ciąg został udrożniony. Ja sobie zdaję sprawę, że to jest pewne zagrożenie dla y, osiedla, ale myślę, że uda nam się na tyle szybko odprowadzić ją dalej, tą wodę, y, wybudować ten, ten y, dalszy ciąg już w ramach tego projektu, ale musimy mieć projekt, musimy mieć pozwolenie na budowę. Takiej samowoli budowlanej, jak może zrobić sobie starostwo, my nie jesteśmy w stanie zrobić.
Dziękuję panie wójcie. Proszę panie Kazimierzu.
Panie redaktorze, bardzo dziwna jest sytuacja, że powiat był przestrzegany przez nas.
Już, już, momencik.
Osiedle pisało dwa razy, dwukrotnie pismo i sygnalizowaliśmy sprawę e, odprowadzalnika. To zamiast ustosunkować się do tego i wejść w kontakt z urzędem, kiedy gmina wykona to, co ma wykonać i dopiero wtedy zrobić te przepusty, to oni wykonali, pospiesznie wykonali przepusty i, i zrobili nam takie zagrożenie. I teraz, panie wójcie, zatrzopowanie tego urządzenia to w pewnym sensie przy małych stanach wody pomoże, ale jak przyjdą wiosenne roztopy, to woda sobie poradzi. Wyjdzie z, z ulicy, pójdzie na, na drugą stronę, przeleje się i tam zrobi obwodnicę. Tylko że jest duża zlewnia już teraz zrobiła się tam.
Dyspozycji
Zgadzam się, panie Kazimierzu, ja się zgadzam z tym, że ma pan rację, ale naprawdę czasami y, te działania są takie, że jakby ci sami ludzie, którzy żyją na danym terenie, tak samo sprzyjają, jak i y, spowalniają y, realizację danego przedsięwzięcia. Mieszkańcy, skoro mieszkańcy chcą, no ale jesteście y, państwo w dużej mierze y, przynajmniej y, osobami, które wspólnie w, jak, w jakimś tam okresie współpracowały z Instytutem. W dużej, w dużej mierze jeszcze są y, no macie te kontakty nawet można powiedzieć już y, towarzyskie. Spotykacie się na co dzień z władzami Instytutu. No trzeba trochę wywrzeć na nich wpływ. My nie jesteśmy, my jesteśmy stroną postępowania. Jeżeli ja mam pismo od dyrektora, który kwestionuje rozwiązania techniczne, kwestionuje zasadność spuszczania wód w tym terenie i odprowadzenia tych wód z tego terenu, nie widzę zresztą w tym momencie żadnego interesu, jaki by Instytut tutaj miał, spowalniając to, ten, te działania, no to ja, ja tutaj nic nie zrobię. Ja tym bardziej nie mogę robić tego niezgodnie z prawem.
Panie wójcie, tego w tej chwili rozwiążemy, bo pan wójt Chmielewski dokładnie wie, o co chodzi. Proszę szybko, tak.
Panie Kazimierzu, a ja mam takie pytanie. Jak pan powiedział, jak przyjdzie ulewa i woda się wyleje, to gdzie ona popłynie? Przecież my natury nie zmienimy. Ona i tak, i tak będzie płynęła w tą stronę, w której my ją kierujemy.
Ona ma się nie wylewać, panie wójcie, ona ma odpływać.
Ja wiem, ale okej, no i właśnie, no właśnie, ten system, ten system ma tak być zbudowany, że musi płynąć woda na dół.
A jak się wyleje, to już trudno idzie pod budynek.
I ona sobie płynie.
I dlatego należało rozpocząć robotę od odprowadzania.
Od dołu.
Nic się nie zmieniło w dniu dzisiejszym w stosunku do tego, co, co było e, miesiąc temu, rok temu.
Dobrze.
Nic się nie zmieniło. Zgadza się, tylko wie pan, od dołu to co wójt mówi. Od dołu cały czas są pretensje. Zarówno jednego mieszkańca, który przy ulicy Róży mieszka, to pan wie, prawda, który za żadną skarbę się nie zgodził, żeby koło niego ta rura przechodziła, e, oraz na końcu drugiego alternatywnego rozwiązania jest instytut, który też się nie zgadza. No to co mamy zrobić jako e, inwestor? No, jakie mamy rozwiązanie? Tej wody przecież nie popchniemy do góry. Nie ma, nie ma takiej możliwości.
Wydaje, wydaje mi się, że istnieje sytuacja w tej chwili uzyskania szybciej pozwolenia wodnoprawnego. Rozmawiałem z tym panem Kongielem, kierownikiem, naczelnikiem tej firmy, to on powiedział, że no to już tutaj my mamy zrobione i teraz tylko gmina. Ja mówię, no dobrze, ta gmina, kiedy gmina zrobi? No gmina już może robić. W każdym razie on jest winien, bo żaden przepis nie pozwala pozostawić odpływu wody na ślepo. W żadnym przepisie nie ma takiej normy. To jest kara, karalne.
Dziękuję, panie Kazimierzu, za wyjaśnienia. Proszę bardzo, kolejne pytania. Proszę, pani Maria.
Chciałam się dowiedzieć, bo nie wiem, co, o co tu chodzi.
Proszę głośno.
Projekt, projekt chodnika ulicy Falenckiej i Olszynowej na odcinku od Widłowej do Złotej tysiąc złotych.
Nie, no to jest pomyłka, rozumiem.
To ja powiem, ja, a ja powiem tak samo kąśliwie jak i pani. A ja się tego, jest pani sołtysem tyle lat i ma, zna pani dobrze, jaka jest procedura.
To to jest, to jest przygotowania, tak?
Skoro w tym, projekt, w tym roku projekt nie będzie skończony, to nie ma potrzeby rezerwowania środków na ten projekt na ten rok.
Pani Mario, to tyle. Kolejne pytania. A się cieszę, wesoła. Wesoła ferajna. Kolejne pytania? Nie ma. Zamykamy dyskusję, przechodzimy do głosowania. Panie Jacku, co pan się krzywo patrzy? Sprawnie idzie, co? Widzi pan? Dobrze.
A odkąd pan, pan przewodniczący w krawacie siedzi sprawnie idzie.
Szanowni Państwo, głosujemy. Projekt budżetu. Uchwała w sprawie zmian w budżecie Gminy Raszyn na rok dwa tysiące trzynasty. Kto z radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę. Osiem za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Dziewięć osób obecnych na sali. Pani Halinka źle się poczuła. Pan Sławek Pani będzie odwiedzić w domu.